Wyobraź sobie, że na własne oczy widzisz wieczny los duszy i odkrywasz, że trafiła do piekła za grzech, który cały świat traktuje jako coś banalnego, wręcz romantycznego. Ojciec Pio to widział. Poczuł ten przerażający chłód, opisał ogień, usłyszał krzyk, a wszystko z powodu czynu, który wielu małżonków popełnia, nawet się nad nim nie zastanawiając. Dziś dowiesz się, jaki to grzech, dlaczego jest tak poważny w oczach Boga i co najważniejsze, jak uchronić swoją duszę przed tym samym losem. To, co usłyszysz, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na miłość, seks i wieczność. Ojciec Pio z Pietrelciny urodził się w małej włoskiej wiosce Pietrelcina pod koniec dziewiętnastego wieku. Od najmłodszych lat jego życie naznaczone było głęboką miłością do Boga oraz niezwykłymi znakami, które przyciągały uwagę wszystkich wokół. Został kapucynem i prowadził życie intensywnej modlitwy, pokuty oraz posługi wiernym, którzy przybywali z całego świata, szukając duchowego przewodnictwa. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku otrzymał tajemniczy i bolesny dar, stygmaty Chrystusa widoczne na jego dłoniach, stopach i boku, które pozostały otwarte i krwawiące przez pięćdziesiąt lat. Nosił na swoim ciele znaki męki pańskiej, znosząc stały ból fizyczny bez skargi, ale jego dary sięgały dalej. Miał zdolność bilokacji, potrafił czytać w sercach ludzi i ujawniać grzechy, zanim zostały wyznane, oraz prowadził mistyczne rozmowy z Jezusem, Maryją i wieloma świętymi. Pomimo tych nadzwyczajnych doświadczeń, ojciec Pio pozostał głęboko pokorny i posłuszny Kościołowi. Jego spojrzenie przekazywało niewytłumaczalny pokój, ale i powagę, której niewielu potrafiło pojąć. Widział bowiem rzeczywistości duchowe, których większość z nas nigdy nie pojmie w tym życiu. Spośród wszystkich mistycznych przeżyć jedno wprawiło go w absolutne przerażenie. Wydarzenie tak poruszające, że bracia z klasztoru pamiętali jego bladą twarz, drżące ciało i wyraz grozy, jakby stał przed czymś niewyobrażalnym. Nie był to spotkanie z mordercą, nie był to bluźnierca. Chodziło o kogoś, kto w oczach świata uchodził za wzór cnót. Modlił się, gdy spokój chóru został przerwany przez coś, co nie było z tego świata. Twarz mu się wykrzywiła, oczy straciły punkt skupienia, jakby patrzył dalej niż mury klasztoru. Ciało drżało, powietrze stało się ciężkie. Ojciec Pio opisał zejście nie nogami, lecz duszą.
Do miejsca, gdzie brak Boga jest jedynym odczuciem. Ciemna dolina, płomienie, które nie dają światła, krzyki, które nigdy nie ustają. Tam męka to nie tylko ból, to pewność, że wybrało się miłość do siebie zamiast autora miłości. Pośród tej otchłani jego uwagę przyciągnęła pewna postać. Nie był to przestępca, nie był to notoryczny zwyrodnialec. Była to osoba, która na ziemi cieszyła się dobrą opinią, prowadziła pozornie porządne życie, miała szacunek społeczności, uczęszczała do kościoła, pomagała ubogim, uśmiechała się życzliwie. A teraz ta dusza zdawała się pochłonięta przez wewnętrzny ogień, który nie dawał spokoju. Ojciec Pio starał się zrozumieć dlaczego. Anioł odpowiedział z jasnością, która przecięła jak ostrze. Została potępiona za nieczystość małżeńską. Grzech popełniany w ukryciu, zasłaniany eleganckimi usprawiedliwieniami, traktowany jak prywatna sprawa małżonków. W prostych słowach, coś, co wielu uważa tylko za intymny szczegół życia pary. Widzenie nie było pokazem grozy, było ostrzeżeniem. Za gestami, które świat nazywa miłością, kryła się odmowa, zamknięcie serca na dar życia, manipulacja aktem, który Bóg stworzył, by łączył i dawał życie, przemienienie go w konsumpcję. W obliczu tej rzeczywistości nawet zewnętrzne cnoty straciły fundament, bo zabrakło prawdy w samym centrum miłości. Trzeba teraz zrozumieć, dlaczego to jest tak poważne. Plan Boga dla seksualności w małżeństwie ma dwa nierozłączne kierunki. Zjednoczenie małżonków w jedno serce i otwarcie przestrzeni dla życia. To jak ptak z dwiema skrzydłami. Jeśli jedno utniesz, nie poleci. Albo jak równoległe tory, które bezpiecznie prowadzą pociąg. Gdy jeden pęknie, podróż wykoleja się. Kiedy akt małżeński przeżywa się tylko jako przyjemność lub tylko jako czułość, odcinając go od otwartości na dar życia, traci on swoją najgłębszą prawdę. Nie chodzi tu o zimne zasady, lecz o sens. Ciało mówi pewnym językiem. Jeśli ciałem mówię, oddaję się całkowicie, a jednocześnie odrzucam naturalny owoc tego daru, przekaz staje się sprzeczny. Wyobraź sobie linię życia. Spotkanie, tak, na ołtarzu, miłość stająca się darem, z którego rodzą się historie, twarze, powołania, pokolenia. Kiedy w sposób zamierzony blokuje się płodność bez słusznych powodów, linia zostaje przerwana, a miłość, zamiast stać się płodną, zawraca ku sobie samej. Natomiast gdy para z poważnych powodów rozeznaje czas wstrzemięźliwości i z szacunkiem odczytuje rytmy ciała, nie zaprzecza sensowi aktu.
Jedynie porządkuje go odpowiedzialnie, zachowując nienaruszone dwa wymiary, które Bóg połączył. Współczesna kultura zniekształca to nauczanie kuszącymi sloganami. Sprowadza miłość do zgody i przyjemności, jakby wystarczyło, że oboje chcą, by wszystko było dobre. Zamienia ciało w narzędzie, intymność w rozrywkę, a płodność w problem do zneutralizowania. Mówi, że duchowość i seksualność się nie łączą i nazywa zacofaniem każdy apel o integralność. W takim otoczeniu grzech wydaje się niewidzialny, bo otrzymał nowe nazwy: wolność, autonomia, samostanowienie. Ale zmiana etykiety nie zmienia istoty. Gdy manipuluje się językiem ciała, człowiek stopniowo się rozbija, rośnie lęk, chłodnieje dar z siebie. Druga osoba staje się przedmiotem, a miłość, która miała być komunią i życiem, traci swoją głębię. To, co ojciec Pio zobaczył, nie było moralizmem, lecz konsekwencją. Kiedy rozdziela się to, co Bóg złączył, miłość pustoszeje od środka. I to z miłości do prawdy oraz z miłości do dusz. To ostrzeżenie musi być usłyszane teraz, póki jest jeszcze czas, by uporządkować serce, dar z siebie i całe życie według planu, jaki został nam dany dla szczęścia i wieczności. Są też inne grzechy, które świat nazywa małymi, niemal nieszkodliwymi, ale które w oczach Boga głęboko ranią godność osoby i sens seksualności. Ojciec Pio mówił o nich jasno, nie łagodząc słów, bo wiedział o niewidzialnych ranach, jakie zostawiają w duszy. Jednym z nich jest masturbacja. Wielu usprawiedliwia ją, mówiąc, że to naturalne, że to ulga, że nikogo nie krzywdzi. W rzeczywistości jest to czyn, który zamyka osobę w sobie samej, przemienia seksualność stworzoną do daru z siebie w zamknięty obieg samotnej przyjemności. Ciało, które powinno mówić językiem miłości, jest używane jak przedmiot przez własnego właściciela. To praktyka, która trenuje serce do szukania satysfakcji bez zobowiązań, przyjemności bez daru z siebie i stopniowo zmniejsza zdolność do kochania w sposób hojny. Innym nałogiem, który budził niepokój u ojca Pio, jest pornografia. Obrazy i filmy sprzedające namiastkę intymności, które w rzeczywistości deformują spojrzenie i zniewalają pragnienie. Kto ogląda pornografię, karmi się iluzją, że druga osoba to jedynie ciało, przedmiot dostępny dla własnej przyjemności. Umysł zaczyna przyzwyczajać się do sztucznych bodźców, porównywać rzeczywistość z fantazjami, a efektem jest serce coraz bardziej niezaspokojone.
W życiu małżeńskim przekłada się to na oziębłość, nierealne wymagania, niezdolność do przeżywania prawdziwej komunii. A nawet poza małżeństwem tworzy się łańcuch egoizmu, który uniemożliwia oddanie się w sposób wolny i pełny. Istnieją też praktyki w samym małżeństwie, które zniekształcają akt małżeński, manipulując nim tak, by utracił swój sens całkowitego daru z siebie. Gdy akt fizyczny zostaje oddzielony od swojego pełnego znaczenia, łączenia i rodzenia, staje się namiastką miłości. Ojciec Pio wiedział, że zagrożenie kryje się nie tylko w grzechach popełnianych przeciwko małżeństwu, lecz także w zepsuciu, które może się w nim wydarzyć, gdy małżonkowie decydują się przeżywać intymność jako konsumpcję, a nie dar. Te czyny, czy to samotne, czy wspólne, mają jeden wspólny punkt – blokują prawdziwą miłość. To jak wsypanie piasku w tryby delikatnej maszyny. Z czasem mechanizm przestaje działać tak, jak został stworzony. W ludzkim sercu oznacza to, że zdolność widzenia drugiej osoby jako daru stopniowo zanika. Chwilowa przyjemność zajmuje miejsce, a szczera ofiarność jest spychana na bok. Dusza się zamyka, łaska Boża napotyka zamknięte drzwi, a komunia, która miała być świetlista, staje się coraz bardziej mętna. Wpływ tego na życie jest głęboki. Wyobraź sobie grubą linę splecioną z dziesiątek włókien. Każdy zły wybór, każdy akt seksualnego egoizmu przecina jedno z tych włókien. Na początku lina nadal wydaje się mocna, bezpieczna, ale z czasem włókna pękają w ciszy, aż nagle pod większym naciskiem lina pęka. Tak jest z duszą. Małe, powtarzane akty, pozornie nieszkodliwe, niszczą więź z Bogiem, zaufanie między małżonkami, czystość serca. Gdy najmniej się tego spodziewasz, związek się rozpada, wiara słabnie, radość znika. Konsekwencje nie są tylko duchowe. Dotykają emocji, poczucia własnej wartości, sposobu, w jaki człowiek widzi siebie i innych. Pojawiają się niepewność, podejrzliwość, samotność nawet w związku. Przyjemność, która miała zaspokoić, w rzeczywistości zostawia większą pustkę niż wcześniej. To jak picie słonej wody. Im więcej pijesz, tym większe pragnienie czujesz. Dlatego jeśli ta wiadomość już cię porusza, nie odkładaj tego na później. Zapisz ten film i wyślij go komuś, kto musi to usłyszeć teraz. Może to być ziarno, które uratuje małżeństwo, ocali duszę lub zapobiegnie całemu życiu pełnemu duchowego cierpienia. Kiedy dusza budzi się do prawdy, Pierwsza wiadomość, jaką powinna usłyszeć, jest taka. Miłosierdzie Boże jest większe niż każdy upadek. Nie ma przepaści, której On nie mógłby przekroczyć, ani węzła, którego Jego łaska nie mogłaby rozplątać. Ojciec Pio powtarzał to swoim życiem nie tylko słowami. W konfesjonale był jak lekarz polowy w środku bitwy. Przyjmował rannych wszelkiego rodzaju, słuchał, rozpoznawał źródło rany i stosował właściwe lekarstwo. Była stanowczość, bo prawda leczy, i była czułość, bo to miłość podtrzymuje proces leczenia. Wielu bało się do niego zbliżyć z powodu wstydu lub wieloletnich powtarzanych nawyków. Ojciec Pio przyjmował ich spojrzeniem ojca. Znał ciężar grzechu, ale znał jeszcze bardziej moc przebaczenia. Gdy ktoś spowiadał się szczerze, przypominał, że spowiedź nie jest trybunałem potępienia. Jest domem, w którym syn marnotrawny odzyskuje objęcie ojca. Droga przechodzi przez proste, a zarazem głębokie etapy. Rachunek sumienia przed Bogiem, pozwolenie, by narodził się szczery żal za zranienie miłości, wypowiedzenie całej prawdy bez ukrywania czegokolwiek, mocne postanowienie unikania okazji do upadku i przyjęcie pokuty jako zadośćuczynienia oraz treningu serca. Dla tych, którzy zmagają się od lat, częsta spowiedź jest jak fizjoterapia duszy. Przy każdym rozgrzeszeniu Bóg daje siły, by zacząć od nowa. To nie magia, to łaska, która wymaga współpracy. Kierownictwo duchowe pomaga dostrzec, gdzie leżą słabości, jakie wyzwalacze trzeba odciąć, jakie nawyki trzeba zastąpić innymi, zdrowymi. Eucharystia, przyjmowana godnie, staje się pokarmem dla woli i światłem dla rozumu. A gdy walka wydaje się większa od ciebie, pamiętaj, miłosierdzie nie jest nagrodą dla silnych, ale pomocą dla tych, którzy proszą o ratunek. Z tej nadziei wyrasta droga powrotu. Życie seksualnością według Boga nie oznacza zaprzeczania ciału, lecz odzyskanie jego prawdziwego języka. W małżeństwie miłość małżeńska została zaprojektowana jako dar całkowity. Oddaje się Tobie w całości i przyjmuje Ciebie w całości. Ta pełnia ma dwa nierozłączne oblicza: komunię serc i otwartość na dar życia. Kiedy małżonkowie szanują te dwa oblicza, akt małżeński przestaje być konsumpcją doznań, a staje się domową liturgią, miejscem, gdzie Bóg jest zaproszony, by kochać w miłości małżonków. To zaczyna się w codzienności. Małżeństwo, które modli się razem, uczy się głębiej słuchać siebie nawzajem. Codzienne przebaczenie, gesty służby, decyzja stawiania drugiego na pierwszym miejscu to fundament intymności, która rozkwita.
W chwilach pokusy konkretna dyscyplina chroni zobowiązanie, wyłączenie ekranów, unikanie treści pobudzających wyobraźnię, wybór czasu i miejsc sprzyjających rozmowie i czułości. Wolność rodzi się z małych, stałych wyborów. Jest też szacunek dla ciała i jego rytmów. Naturalne metody rozpoznawania płodności to nie triki, to szkoła odpowiedzialnej miłości. Zapraszają małżonków do poznawania znaków cyklu, dojrzałych rozmów o pragnieniach, granicach i planach, do praktykowania okresowej wstrzemięźliwości, gdy istnieją słuszne powody, by odłożyć poczęcie dziecka. Na tej drodze nikt nie manipuluje ciałem. Oboje go słuchają. Dar z siebie, gdy się dokonuje, pozostaje prawdziwy, bez wewnętrznych sprzeczności. A oczekiwanie, gdy jest potrzebne, staje się konkretnym sposobem powiedzenia „kocham cię bardziej niż swój impuls”. Ten język, przeżywany miesiąc po miesiącu, wychowuje serce do wierności i cierpliwości. Możesz pomyśleć, że to zbyt idealne na życie codzienne, ale są historie, które przeczą temu sceptycyzmowi. Małżonkowie, którzy po latach zniewolenia pornografią odnaleźli w spowiedzi, kierownictwie duchowym i stanowczej decyzji odcięcia źródeł pokusy niewyobrażalne odrodzenie. Zaufanie, kiedyś kruche, zostało odbudowane przez przejrzystość, wspólne hasła, nowe rutyny i wspólne zobowiązanie do czystości. Inni, którzy stosowali środki sprzeczne z sensem aktu małżeńskiego, odkryli w metodach naturalnych okazję do ponownego spotkania. Rozmowy, które nigdy wcześniej się nie odbyły, czułość niesprowadzona do aktu, szersza i spokojniejsza intymność. Na początku był wysiłek, dostosowania, frustracje, ale krok po kroku narodziła się inna radość. Bardziej trwała, właściwa tym, którzy nauczyli się kochać z prawdą w sercu. Droga ta wymaga także zadośćuczynienia. Post i drobne wyrzeczenia wychowują pragnienie, aby duch kierował ciałem, a nie odwrotnie. Uczynki miłosierdzia przesuwają punkt ciężkości z siebie na drugiego, leczą egoizm, który niszczył seksualność. Dobre lektury i solidna formacja oświecają umysł, by wola miała oparcie. A gdy przyjdzie zniechęcenie, bo ono przyjdzie, trzeba wtedy przypomnieć sobie obietnice złożone przed Bogiem i prosić o pomoc bez wstydu. Kochać to decyzja podtrzymywana przez łaskę, a łaska jest rzeką, która nigdy nie wysycha dla tego, kto jej szuka. Życie seksualnością według Boga nie umniejsza miłości, poszerza ją, nie zubaża przyjemności, oczyszcza ją.
Nie czyni życia cięższym, nadaje mu sens. Tak przeżywana jedność małżeńska przemienia dom w sanktuarium, codzienność w ofiarę, a przyszłość w żyzną ziemię dla nadziei. A jeśli dziś czujesz się daleko od tego ideału, nie zniechęcaj się. Każda droga powrotu zaczyna się od jednego kroku. Bóg nie prosi, byś dotarł do końca w jeden dzień. Prosi, byś ufał i szedł naprzód. Miłosierdzie otwiera drzwi, przebaczenie oczyszcza dom, a dyscyplina miłości utrzymuje światło zapalone. Resztę dzień po dniu dopełnia łaska. Żyjemy w kulturze, która nie tylko ignoruje czystość, ale ją wyśmiewa. Filmy, seriale, muzyka i media społecznościowe zamieniają zmysłowość w towar, a intymność w widowisko. Powtarzający się przekaz jest jasny. Jeśli nie ulegasz wszystkim pragnieniom, coś tracisz. W tym kontekście mówienie o czystości jest jak wiosłowanie pod silny, hałaśliwy prąd. Jest trudno, męcząco, a czasem wydaje się samotne. Ale właśnie wtedy mierzy się siłę tych, którzy chcą żyć według Boga. Bez dyscypliny czystość nie przetrwa, bez modlitwy słabnie, bez czujności upada. Walka duchowa jest realna i wymaga duchowych broni. Pierwszą jest modlitwa, bo kto nie rozmawia z Bogiem, zaczyna słyszeć jedynie głosy świata i pokus. Codzienna modlitwa utrzymuje serce w cieple i czujności. Różaniec jest potężną tarczą. W rękach Najświętszej Maryi Panny każde zdrowaś Maryjo jest jak kamień rzucony w siły, które chcą cię obalić. Post, często zapomniany, jest kluczem do panowania nad pragnieniami. Kiedy ciało uczy się słuchać ducha w prostych sprawach, jak jedzenie, uczy się też posłuszeństwa w chwilach pokusy. A częsta komunia jest pokarmem, który podtrzymuje tę walkę. Przyjmowanie Jezusa to nie tylko akt pobożności, to napełnianie duszy samym źródłem czystości i siły. Kto żyje bez tych środków, walczy sam. Kto z nich korzysta, walczy z całym niebem u boku. Trzeba jednak zrozumieć, że nie chodzi tylko o uniknięcie kary. Bóg nie wzywa nas do czystości jak strażnik więzienny, który nakłada reguły, lecz jak ojciec, który chce widzieć swoje dzieci wolne. Prawdziwa miłość nie rodzi się z ucieczki przed karą, lecz z wyboru czynienia dobra ze względu na jego wartość. Miłość czysta jest miłością wolną, wolną od nałogów, manipulacji, egoizmu. To miłość, która nie mierzy się tym, co można wziąć od drugiego, lecz tym, ile jest się gotowym dać. I to jest odwrotność obrazu, jaki sprzedaje świat. W sercu Boga czystość nie jest ograniczeniem, jest warunkiem, by miłość rosła bez kajdan.
Widzenie Ojca Pio nie było duchowym horrorem, mającym przestraszyć wiernych. Było ostrzeżeniem z miłości. Zobaczył ból duszy, która się zagubiła i nie chciałbyś ty ani ktokolwiek inny poszedł tą samą drogą. Jego ostrzeżenie nie ma przygnębiać, lecz przebudzić. To jak ktoś, kto widzi pożar i krzyczy, by wszyscy wyszli, zanim będzie za późno. Płomień, który chce rozpalić, to nie płomień strachu, lecz nawrócenia. Dlatego nie czekaj, aż poczujesz się gotów. Decyzja o zmianie zaczyna się dziś. Bóg czeka na ciebie teraz. Nie ma znaczenia, czy upadków było wiele, czy nawyki są głęboko zakorzenione, czy czujesz się słaby. Dzisiejszy krok może być początkiem nowej historii. Pan nie prosi, byś przyniósł serce doskonałe. Prosi, byś przyniósł serce szczere. Resztę On sam podejmie się odnowić. Wybierz teraz, póki jest czas, aby twoje życie i twoja miłość były naprawdę wolne i pełne światła, które tylko On może dać. Ojcze Pio, człowieku Boży, który nosiłeś na ciele rany Chrystusa, a w sercu ciężar i piękno tak wielu dusz, wstawiaj się za nami. Ty, który widziałeś wieczność, poznałeś zapach nieba i grozę piekła, pomóż nam zawsze wybierać drogę prowadzącą do życia. Proś Pana, aby dał nam serce czyste, zdolne kochać bez egoizmu, zdolne oddać się w prawdzie i wierności. Naucz nas dostrzegać godność ciała i piękno Bożego planu dla naszej seksualności. Daj nam odwagę, by odrzucać grzech, siłę, by opierać się pokusom i pokorę, by zaczynać od nowa za każdym razem, gdy upadniemy. Prowadź nas za rękę do serca Jezusa, gdzie każda miłość jest oczyszczona, a każda rana uzdrowiona. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, podziel się nią. Może się zdarzyć, że przez jedno proste kliknięcie jakaś dusza zostanie ocalona. Aby kontynuować tę drogę, obejrzyj film, który teraz pojawia się na twoim ekranie. Pogłębi on twoją wiarę i wzmocni twoje serce, by żyć